Dwie nogi na kostkę, na dół. Chodź, chodź. Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze. Chodź, chodź, chodź. Idziesz z wężem, nie możesz ciągnąć węża. O, idź, idź, wstawaj, wstawaj. Ciaśniej, ciaśniej, bo się rozwali. Na ziemię włącz, na ziemię włącz, siwy. Na ziemię. Nie ciągnij węża, masz, masz turlać.
Idziesz. Słuchaj się głosu. Ja idę centralnie za tobą. Idź, idź. Idziemy, idziemy. Idziemy. Idziemy.
Jeszcze to. Jest dobrze, nie? Dawaj, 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 teraz szybciej.
Dobrze idzie, dawaj, szybciej.
Stań na nogi. Dawaj, dawaj, dawaj.
Łatwo nie było, ale super przeżycie. Polecam z całego serca każdemu.
Co dla Ciebie było na tym etapie najtrudniejsze?
Najtrudniejsze było dla mnie zwijanie samego węża na koniec oraz rundka, w sumie dwie rundki po schodach góra-dół.
O S P Galewice z jakim nastawieniem tutaj dzisiaj przyjechała? Czego się spodziewacie? Czy będziecie atakować podium?
Zobaczymy, jak czas pokaże i jak konkurencje będą się dalsze sprawować. Myślimy, że będzie dobre podium jakieś.
Jakieś przygotowania były czy nie?
Nie, nie było.
Czyli życie, rozumiem.
Tak, na spontanie idziemy.
Ekstra. I slalomem. Dobra, leć dalej. Leć dalej. No, Hop, hop. Przeciągamy Andrzeja. Aż za długo.
I do linii. Podłącz i do linii. Do linii podaj. Podaj sobie. Mamy to! Brawo!
Start!
Dawaj, dawaj, dawaj! Dobrze!
Już
Idziesz, idziesz, idziesz! Wracaj się!
Jest jedna butla to.
Nie ma mnie jeszcze tyle
To nie zawaliło.
Druga. Druga. I lecisz do przodu.
Dobrze, i lecisz, dawaj.
Dobrze idzie. Chodź, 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 chodź.
Odwróćcie się.
Dwa kroki.
Dawaj, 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 jeszcze, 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 niżej troszkę. Dobra, już
I do góry, do góry.
Do góry.
Lecisz. Wąż, wąż.
Węża i słupek, dawaj, spokojnie.
Jeszcze, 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 ciąg, ciąg, ciąg. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Startujemy po raz czwarty. Bieg jest znany, myślę, że tu zasięg już nie jest nie tylko regionalny, ale myślę, że nawet ogólnopolski. Mamy tutaj drużyny z województwa podkarpackiego, województwo opolskie, województwo wielkopolskie i oczywiście tutaj drużyny z województwa łódzkiego. I co na nich czeka? Czekają trzy mega naprawdę trudne odcinki. Odcinek ratownika, który już mamy ukończony. W tym momencie trwają zmagania na odcinku technika i przed nami jeszcze ten y, ostatni, myślę, że najcięższy odcinek gladiatora. Tak więc tutaj każdy znajdzie coś dla siebie, żeby się sprawdzić na tych torze.
Jak z zainteresowaniem drużyn O S P?
Yy, Zainteresowanie było duże. No, na dzień dzisiejszy mamy osiemnaście drużyn, które startują, w tym trzy drużyny kobiece. No niestety dwie drużyny ze względu na kontuzję zawodniczek nam się wycofały, ale myślę, że i frekwencja i tak jest, tak jest dobra.
No to wróci, dobra. Do, dobra, do góry. To niech wróci sobie do kona. Połóż tą prądownicę. Dobra, na dół.
Dobra, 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 idziesz, idziesz. A nie, ona nie widziała.
Pod spodem. Dawaj, dawaj, górą. Jeszcze raz. Podłącz ładnie, podłącz. Podłącz.
Dobra.
Natalka piwko daje.
Dawaj, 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 Lecisz.
dobra, dobra.
Hop do okienka.
Do okienka, spokojnie. Powoli, powoli. Powoli. Super.
Super. Idziesz, pięknie, dobrze.
Dawaj,
dawaj. Dawaj. Powoli, powoli, powoli.
Dawaj, dawaj, powoli. Żeby się upadła, pomału, pomału.
I na metę, na metę.
Dawaj, dawaj,
Bieg, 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 bieg.
No.
Chodź do cienia na piwo.
Chodź. Na piwo?
No.
Na spokojnie.
Rzuć, rzuć.
Samo, to jeszcze raz. Chodź, spokojnie.
Dawaj, Paweł!
Przygotowuje się drużyna O S P Galewice, następny O S P Sokolniki. Zapraszamy kibiców i tych do bufetu na ciepłe posiłki i zimne napoje.
Wołać, wołać za wujkiem! Paweł! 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 Dawaj, dawaj! Paweł! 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 Paweł!
Chodź, idziemy po na metę. Dawaj, dawaj! Ciągnij ją!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze przejdź linię, linię przejdź! Dobra, zamknij.
O ja
Niżej! Niżej!
Paweł! Paweł!
Nie krzycz!
Cicho!
Jeszcze dawaj!
Jest!
Dobra!
Bardzo się cieszymy, że już po raz trzeci możemy gościć uczestników Lututowskiego Biegu Strażaka. Jak Pan powiedział, jest to promocja szkoły, ale uważam, że jest to promocja również Lututowa jako miejscowości oraz wszelakich pozytywnych działań, jakie w Lututowie się dzieją. Cieszymy się, że mamy tak licznych gości z całej Polski, nie tylko z województwa łódzkiego, ale i z innych województw, ale cieszymy się również, że przybyli liczni kibice, ponieważ są atrakcje dla dzieci. To też jest zaszczepienie pozytywnych, pozytywnych Informacji, pozytywnych emocji, jakie kojarzą się zawsze z działalnością Straży Pożarnej. A wiadomo, że strażacy to nie tylko ludzie, którzy muszą gasić pożary, ale uczestniczą w wielu akcjach ratunkowych, więc to jest też okazja do zapoznania się z całą działalnością straży. Jak, jak wszechstronni, wszechstronnymi ludźmi muszą być strażacy.